Dlaczego warto być z siebie dumnym? Po pierwsze, bo uświadamiasz sobie swoją wartość. A prawda jest taka, że nikt inny nie może ci jej odebrać. Po drugie, bo duma daje ci siłę i motywację. A prawda jest taka, że to ty jesteś swoim największym napędem. Po trzecie, bo pomaga radzić sobie z porażkami i krytyką. A prawda jest taka, że każdy, kto idzie do przodu, czasem się potyka. Po czwarte, bo inspirujesz innych swoją postawą. A prawda jest taka, że twoja autentyczność ma większą moc, niż myślisz. Po piąte, bo dzięki dumie budujesz lepsze relacje i przyciągasz zaufanie. A prawda jest taka, że ludzie czują spokój i pewność od tych, którzy sami siebie doceniają. Po szóste, bo uczysz się doceniać nie tylko sukcesy, ale i codzienne małe kroki. A prawda jest taka, że to właśnie one tworzą wielkie zwycięstwa.